No hej, jesteśmy w 9. odcinku naszej bezludnej wyspy. Jezu, jaki ryj. 9. odcinek nazywa się Masz za swoje i mamy tutaj nieproszonych gości. Ja mówiłam, żeby nie ufać temu profesorowi. On wszystkim rozpowie, że tobie się powodzi, a ci wszyscy to są niedojdy i nic nie potrafią. Ta jaka w ogóle ma fajny sznurek tutaj, bo ta sukienka ma takie dwa sznurki i tutaj jeden jest urwany, jak to super wygląda. Tylko ja nie wiem, czy on by się tak trzymał, po prostu by chyba tutaj zwisał. Nie jestem pewna. Patrz, Henryku, to ta nowa. Uch, hej, co tu robicie? To mój dom. Jest piękny, nieprawdaż, Henryku? Wypadł stąd. Och tak, Sandro, znacznie ładniejszy niż nasz na plaży. Dobra robota, nowa. Szybko przeszłaś od gapowiczki do kwatermistrza. Tak, to miejsce jest wspaniałe. Bardzo mi się tu podoba. Nie chcę się stąd ruszać. A ja was nie chcę pod moim dachem. Myślałam, że się zaprzyjaźnimy. Twoje łóżko jest znacznie wygodniejsze niż goła ziemia. Won mi z mojego łóżka. Może mi ktoś powiedzieć, czym sobie na to zasłużyłam? Sama na to sobie zasłużyłaś. Było nie mówić, że masz dom. Spokojnie, być może będziemy potrzebowali ich pomocy. Bądź miła. A co oni potrafią? Ale może lepiej nie mówić im o tratwie. Przepraszam, to był ciężki dzień. Chciałam zapytać, kto jest głodny. Jedziemy tu na jednym wózku i wszyscy zasługują na drugą szansę. Raz. Co ty chcesz teraz im jeszcze jedzenie robić? Daj te spokój, sami powinni sobie zrobić. Zupa z suma. Ty wcześniej nie mogłaś jeść zupy z suma. Jaki garnek, ej! Umiejętności kulinarne rosną, wow! Jaka zupa! Ej, jaki ładny talerz! Tylko to nie wygląda jak zupa. I jeszcze mi tutaj śmiecić będą. Dobra, wszyscy zjedli. Powiedzmy, że tym razem będziemy dla nich mili. Się śmieję jeszcze z nich. A posprzątają chociaż po sobie? O kwiatkach gadają. Weź się z Zemą zaprzyjaźnij. Weź z nią pogadaj, pozabawiaj ją. Ona tutaj chyba najlepiej wygląda z nich wszystkich. No co ci przeszkadza? No nie gadaj, że tobie przeszkadza krzywy teren. Muszę lepiej zbadać ruiny na wyspie. Wrócę wkrótce. Mam tylko nadzieję, że Wajata nie zaprzyjaźni się za bardzo z innymi rozbitkami. Poznać ocalałych. No dobra, no to poznaj ich. Już chciałam z jedną gadać. To ci nagle krzywy teren zaczął przeszkadzać. Koleżanko, ja naprawdę wiem, co tu jest grane. Mam nadzieję, że mój mąż w domu dba o ogródek. Nie chcę uciec z tej dżungli tylko po to, aby trafić do innej. I co, z kim jeszcze? Emma, chodź tutaj. Aha, gadasz z nią. Ale to ona z tobą gada. Chyba, nie? Rozmawiałaś z Robertem? Nie wpadł w histerię? Wspominał może o mnie? Czy ona jest zakochana w Robercie? Gdzie są wszyscy? Czy oni sobie poszli? Ej, no gdzie oni poszli? Mam poznać ocalałych? Ale wszyscy sobie poszli. A tutaj są i Smena, i Henryk. Nie, nie plotkuj z nim. Gadaj. Gdy wrócę do domu, pobiję rekord w najdłuższej i najgorętszej kąpieli z bąbelkami. Jaki jest obecny rekord? Co ty mi owoce kradniesz?
Jeszcze kładzie na ziemi. Ta wyspa wprost prosi się, aby zbudować na niej pierwszorzędny ośrodek wypoczynkowy. Jednak najpierw trzeba w to zainwestować pieniądze, więc odpadasz. Dzięki. Na przyszłość. Nigdy więcej nie liczyć na przyjaciół z domu. Rozmawiaj, on musi z tobą gadać, nie można tego skreślić. Wspaniały posiłek, Janina, dziękuję. Dopiero ci się to przypomniało? Proszę bardzo, profesorze, ale dlaczego wy się ciągle kłócicie? Przydałby się zjeść tą papaję, zanim się zepsuje. Przypomniałem sobie, że plemię Eloni mieszkające na podobnej wyspie tka wielkie maty z wysokiej trawy. To wspaniały pomysł, utkam żagiel. Być może za rozdrożami, gdzie znalazłaś nasz maszt, znajduje się równina porosła wysoką trawą. Pola zbieraczy. To powinno się nadać, dzięki. Chyba Wajata chciała tą papaję, ale nie zdążyła. Spróbuję wszystkiego, aby wydostać się z wyspy i oddalić od Henryka oraz jego załogi. Cóż, profesor wydaje się świetnym kompanem i w ogóle, ale pozostali i w międzyczasie nam nastał nowy rozdział, jakiś bardzo krótki był ten poprzedni, więc myślę, że porobimy sobie tutaj coś jeszcze. Posprzątaj te talerze, bardzo mi się podobają te talerze tutaj. I ten garnek. Ciekawe, skąd ty wzięłaś ten garnek? Taki metalowy? No, z drewna go na pewno nie zrobiłaś. Weź prysznic. I co? A tutaj co tu już śmierdzi? Znowu ktoś papaję czy coś wziął. Weź to posprzątaj i tak szybko ci energia spada, mam wrażenie. To idź spać. Co ty robisz, chłopie? Janina chce wywinąć się śmierci. O, już nie chce. A nie, znowu chce. I osiągnąć poziom 4 gotowania i poziom 4 kondycji. A jakie ty masz teraz? O, charyzmy potrzebujesz do pracy i sprzątania. To nie masz żadnego lustra. A ile kosztuje lustro jakieś? Gdzie to będzie lustro? O, jest lustro. Za 50, a to można kupić. Jakieś takie ło. Ćwicz przemowy, zdobędziesz sobie tą jedną charyzmę. I sprzątanie, sprzątanie. Z czego się bierze? Tutaj niby jest ten popielnik, rozpal ogień. Spróbuj. Aha, to też chyba trzeba czasem oczyszczać. Nawet nie zwróciłam uwagi. Porąb jeszcze te patyki, zasoby zawsze się przydadzą. I zbieraj papaję. Może ci też do zasobów wejdzie. Chociaż w sumie masz dużo jedzenia. A ono się nie psuje. Świetliki, jakie śliczne. A i popływaj sobie. Może zaliczysz ten punkt kondycji. Ale tobie się w ogóle pasek nie pojawił. Ty się uczysz tego? Dziwne. O, toaletę można sprzątnąć. Prysznic też? Nie, prysznica akurat nie. Znowu jej się tak spać chce. O co chodzi? Przecież dopiero spała. O nie, musi iść do pracy. Wajata też już idzie, ale ona nie musi się nic uczyć, prawda? Logika. A jak uczyć małpę logiki? Mogą rozwijać swoją logikę, zbierając banany. No to zbieraj banany, tylko tutaj masz papaję. A na papaję też działa?
A możesz pozmywać talerz? Ej, pokaż. Nie może. A to by bardzo logikę poprawiło. Ej, no nie macie tutaj bananów? No jak to? A są banany, zbieraj. Woja ta ma w ogóle interakcję, żeby jechać do pracy. A czym ona pojedzie? Autem? W dżungli? No dobrze, Janina śpi, ja myślę, że będę już teraz kończyć. Mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w następnym. Pa, pa, co to są za części? Nie mam pojęcia, skąd się to tu wzięło.